Dzień dobry, o poranku. Wstaliśmy godzinę wcześniej niż wy. Przypomnijmy, jak pięknie trafiliśmy na parking, którego nigdzie obecnie nie ma. Na żadnej aplikacji, czy też grupie, czy nawet na Google. Tutaj zostawiamy nasz środek transportu. Znajduje się magiczne miejsce. Oto ten kafelek. Potem obrócić się o trzysta sześćdziesiąt stopni wokół własnej osi. I tutaj spełniają się cuda. No a teraz zobaczcie sobie z drugiej strony, jak prezentuje się stare miasto w Wilnie. Jak możecie zobaczyć, udało nam się zdobyć ławeczkę. Nurt dosyć mocny. Najpierw mój super kierowca zabiera mnie na zakupy. Dzień dobry, o poranku. Wstaliśmy godzinę wcześniej niż wy, bo nawet wczoraj nie zauważyliśmy, że w momencie, kiedy wjeżdża się na Litwę, zegarek przyspiesza nam o godzinę. Ale to dobrze, bo mamy więcej czasu, żeby pozwiedzać Wilno. Ale zanim, przypomnijmy, jak pięknie trafiliśmy na parking, którego nigdzie obecnie nie ma, na żadnej aplikacji, czy też grupie, czy nawet na Google, ale jest na naszej mapie. W opisie pod tym filmem zajrzyjcie naszą mapę ze wszystkimi miejscówkami do spania, na których byliśmy. Tam możecie z nich czerpać pełnymi garściami. Co najważniejsze, udało się już popracować, praktycznie wszystkie zamówienia do Was wychodzą, a to oznacza jedno. Jemy śniadanie, pijemy herbatkę i ruszamy do Wilna. cztery przecinek siedem kilometra z tego dokładnie miejsca do ścisłego centrum Starego Miasta. A dzisiaj na śniadanie, jak widzicie, znowu płatki z owocami, no i do tego herbatka, więc zalewamy. O nie, wpadło mi. No dobrze, oficjalnie praca skończona. Jak widzicie, hulajnoga wyciągnięta, to nią dojedziemy sobie do centrum. Nie będziemy brać auta, nie będziemy płacić za parkingi. Zobaczymy też, jak z zasięgami i w ogóle z obsługą tego w czasie zwiedzania centrum miasta. Jest jeden minus tego miejsca, a mianowicie taki, że latają tutaj ogromne muchy. Jedna już Izę ugryzła, więc cały czas się oglądamy, bo one są naprawdę, no, o, no tej wielkości muchy, naprawdę ogromniaste. No to witajcie już praktycznie z centrum Wilna, ale jeszcze mamy jakieś pięć minut w naszym środku transportu. Tutaj widzicie, jakieś super ujęcia są szykowane. Nie wiemy do końca, co się dzieje, ale chcieliśmy ten pomnik Wam pokazać. Jest tam też taka mała świnka. Zdjęcia z niej zobaczycie na naszym Instagramie, więc tam Was zapraszam. instagram kropka com ukośnik hitplaneta kropka p l. No to już teraz oficjalnie witamy ze Starego Miasta w Wilnie. Wszystkie te oczywiście najważniejsze zabytki będziemy pomalutku Wam pokazywać, ale teraz tak po prostu na chwilę przyszliśmy ochłodzić się przy fontannie, no i zobaczyć w ogóle, jak życie tutaj się odbywa. Na razie ludzi mało. Przejdziemy się w sumie bez większego celu po Starym Mieście, po tych uliczkach. Zobaczymy, jak wygląda ryneczek. Jest kolorowo, jest ładnie, jest tak klimatycznie. Już myślimy o jakiejś fajnej miejscówce i kawce. A jeśli pytacie, czy ciężko się to prowadzi? Nie, spokojnie. Mamy też zapięcie, gdyby było nam potrzebne. A już teraz przed Wami Pałac Prezydencki, czyli miejsce, gdzie urzęduje i mieszka prezydent Litwy. A tuż obok, tutaj Wydział Filozofii, tutaj ten budynek tak pomiędzy, to też już Uniwersytet w Wilnie. To o nim, gdy się czyta, właśnie mówi się, że to największa perełka tego kraju. Tutaj zostawiamy nasz środek transportu. Myślimy, że dobrze przypięty i zabezpieczony. A teraz idziemy pozwiedzać, bo tutaj jest kilka ważnych rzeczy. Dolny Zamek, Bazylika Archikatedralna, dzwonnica, e, Góra Trzech Krzyży. No jest tutaj sporo i to wszystko jest w bardzo bliskiej okolicy. Bez sensu teraz będzie nam przemieszczać się co chwilę na hulajnodze. Ona bardziej służy do przemieszczania do centrum i w takiej widzimy właśnie w niej środek transportu. No a teraz przed Wami już dziedziniec Zamku Dolnego w Wilnie. Tak obecnie prezentuje się, gdy jest odrestaurowany. A jeśli chodzi o tą bazylikę, to jej początki powstania, chociaż nie do końca, bo są sprzeczne informacje, ale określane są na około trzynasty wiek. Wcześniej tutaj była świątynia pogańska, a na jej fundamentach i można powiedzieć też gruzach wybudowano właśnie bazylikę rzymskokatolicką. Nie wchodząc jednak w bardzo szczegółową historię tego miejsca, warto odznaczyć, że właśnie tutaj spoczywają nasi władcy, między innymi Aleksander Jagiellończyk, czyli król Polski w latach tysiąc pięćset jeden do tysiąc pięćset sześć, Elżbieta Habsburżanka, czyli królowa Polski w latach tysiąc pięćset czterdziestym trzecim do tysiąc pięćset czterdziestym piątym i Barbara Radziwiłłówna, czyli królowa Polski w latach tysiąc pięćset pięćdziesiątym do tysiąc pięćset pięćdziesiątym pierwszym. I są tu oczywiście też groby wielkich książąt litewskich.
A jak będziecie już tutaj w Wilnie, pomiędzy katedrą a dzwonnicą, to znajduje się magiczne miejsce. Oto ten kafelek, który nazywany jest Stebuklas. Po polsku będzie to oznaczało cud, ma bardzo ważne przesłanie. A chodzi dokładnie o to, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku prawie dwa miliony osób spotkało się, chwyciło za rękę i od tego właśnie miejsca, od tego kafelka aż do Tallina, czyli do stolicy Estonii, tak jak już mówiłem, około sześćset kilometrów, stali w jednym ciągu i chcieli w ten sposób zamanifestować i pokazać solidarność, ale też powiedzieć komunizmowi do widzenia. I tak też, jak wiemy, już z historii się stało, więc teraz kto tutaj będzie i stanie właśnie na tym kafelku, musi zrobić dwie rzeczy. Najpierw musi pomyśleć życzenie. Potem obrócić się o trzysta sześćdziesiąt stopni wokół własnej osi i tutaj spełniają się cuda. A teraz jeszcze musimy wspiąć się tutaj i na krzyże, by będziecie widzieli to tutaj. Więc zapraszamy na wycieczkę. Jak możecie zobaczyć, wzięliśmy sobie mrożoną kafę latte. A teraz już fajnie w parku w cieniu można w ten piękny, ciepły, gorący dzień ruszyć na wzgórze, na pełne słońce, bo czemuż by nie. No to ruszajmy. Czy ciężko wejść na ruiny zamku? Nie, chociaż jak jest ciepło, wiadomo, człowiek się zmęczy, ale dla leniwych albo takich, co nie mogą, jest winda tutaj. Tylko nie wiemy, tam na dole ona wjeżdża. Pewnie widzicie. Możliwe, że kiedy zwiedza się tutaj ten dolny zamek i wykupi bilet, to wtedy właśnie można wjechać na, ten, na te ruiny zamku górnego. O, tak właśnie wygląda ta winda, którą możecie teraz zobaczyć. Jak tak patrzę na ceny, to dwa euro w jedną stronę, czyli nie jest źle. Ale czy warto? Tak. Sami zresztą zobaczcie, jak tu pięknie.
Wejście tutaj na tą basztę, nie wiem, wieżę, nazywajmy to jak chcemy, kosztuje osiem euro od osoby dorosłej. No a teraz zobaczcie sobie z drugiej strony, jak prezentuje się stare miasto w Wilnie. A teraz już zmierzamy na górę Trzech Krzyży. Widzicie ją? Taką malutką plamkę. To ostatni rzut oka na najbliższą okolicę. No i zobaczymy, jak to wszystko prezentuje się z tamtej perspektywy. Tutaj naprawdę warto wejść. Trochę siły, zero kaski. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, specjalnie podeszliśmy, zresztą możecie zobaczyć, stoi tam sporo kamperów. To jest naprawdę ścisłe centrum, to jest pomiędzy Trzema Krzyżami a Górnym Zamkiem. Parking, jak widzieliście, zero dziewięćdziesiąt euro za godzinę, płatne dwadzieścia cztery godziny na dobę, jest toj toj, nic więcej tutaj nie ma. No ale gdyby ktoś chciał na jakiś czas po prostu tu przyjechać, to myślę, że warto. Chociaż tak myślimy, że dwadzieścia cztery euro za parking w centrum, ścisłym centrum, to chyba jak na stolicę też nie jest dużo. Co jednak nie zmienia faktu, że nasza miejscówka jest lepsza, bo darmowa, jest cisza i spokój, możecie cyrklować, trochę cienia, trochę słońca.
Ale latają duże muchy. <laughs>
Tak, te muchy są straszne. No i jesteśmy na Górze Trzykrzyskiej. Od tych trzech krzyży właśnie pochodzi ta nazwa, a w ogóle te trzy krzyże stanęły tutaj po to, żeby upamiętnić Franciszkanów zamordowanych w czternastym wieku i pochowanych właśnie tutaj. I jakkolwiek w takiej temperaturze wejście tutaj powoduje, że jesteście mokrzy i spoceni, tak widoki w stu procentach rekompensują właśnie ten wysiłek. Teraz możecie zobaczyć perspektywę z drugiej strony rzeki Wilia. Bardzo ładny mostek. No i ta bardziej biznesowa już e, część Wilna. Ale my teraz będziemy przemieszczać się właśnie w kierunku, najpierw tu chcieliśmy zobaczyć ten pomnik, teraz w kierunku e, tego tutaj kościółka. No a potem już pomalutku, pomalutku będziemy zmierzać w stronę Ostrej Bramy. To bardzo ważne miejsce dla wszystkich Litwinów. Kościół po prostu minęliśmy, gdzieś tam w tle powinniście jeszcze go dostrzec, tu jakieś centrum handlowe. No a tutaj już ta biznesowa dzielnica, banki, i inne firmy, które mają swoją siedzibę w stolicy Litwy. A jeśli chodzi o nabrzeże, to bardzo fajnie przygotowane. Jak widzicie, to jakiś skatepark, tam boiska do koszykówki, wcześniej boiska do siatkówki plażowej, bo sporo tego piasku nanieśli. No i taki w ogóle park, gdzie można przyjść sobie ze, z rodziną, z znajomymi i spędzić miło czas. Mnóstwo restauracji, kawiarni, nic tylko korzystać. A teraz przed Wami plac Łukiski, na której dzieci wykorzystują fontannę, żeby się schłodzić i fajnie oczywiście pobawić. W nocy też bardzo ładnie to wygląda. Tutaj dumnie powiewa flaga Wilna, a w tle widzicie kościół świętego Jakuba chyba i Filipa. W każdym razie mieści tam też się klasztor. Co zauważamy, na pewno urbanistyka Wilna jest bardzo ładna. Tutaj ta stara część w ogóle nie wyrasta nic ponad tą strukturę pięknych kamienic i bardzo miło się jeździ tutaj właśnie też wzdłuż rzeki. To nabrzeże jest fajnie zagospodarowane. I nawet ta część biznesowa też ma skład i ład. To ważne i niech inni się uczą, żeby właśnie będąc nawet w stolicach dużych miast można było podziwiać kunszt architektury. I trochę jak tutaj jeździmy, to kojarzy nam się moment, kiedy też w Paryżu nad Sekwaną się przechadzaliśmy. Ma coś tutaj delikatnie z tym wspólnego. Kolejny krótki przystanek to cerkiew rosyjska w Wilnie. Tak się prezentuje. Złote kopuły było widać nawet już z tej wieży górnego zamku. Ale my docelowo nie tutaj jedziemy, tylko jak już wiecie, na Ostrą Bramę. Teraz trochę w naszym stylu włóczymy się bez celu po mieście, zanim oczywiście dojedziemy do punktów docelowych, bo lubimy czasem tak niekonwencjonalnie sobie po prostu jeździć trochę bez celu i trafiliśmy na taką uliczkę, jakieś dwie, trzy ulice od tej archidiecezji, co była, tak właśnie prezentuje się jakaś taka ulica kawiarni, restauracji, bardzo klimatycznie. Przejdźmy się i zobaczmy, co tu jest ciekawego. Nie będę mówił głośno, ale jesteśmy w lokalu, który istnieje od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. To taki nasz bar mleczny, bistro. Tutaj Wam pokazuję jego nazwę. O, teraz chyba wyostrzyło. No i co? Mamy nasz chłodnik litewski, do tego są ziemniaczki, mamy naleśniki z serkiem, a tutaj takie ich bułeczki. Jedna będzie z kapustą, jedna z serem. Woda. Zajadamy się.
Smacznego.
Smacznego. No więc jeśli szukacie Taniej alternatywy w centrum Wilna to do tej restauracji, do tego bistro, baru mlecznego Was odsyłamy. Chłodnik litewski, bardzo pyszny, polecamy te bułeczki, ponoć najlepsze są z mięsem, my się nie zdecydowaliśmy. No i takie dania podstawowe, jakiś kotlet mielony, tego typu rzeczy. My w każdym razie za dwa chłodniki litewskie, dwie porcje ziemniaków, dwie wody do picia, dwa naleśniki i dwie bułki zapłaciliśmy trzynaście euro. Więc jeśli chodzi o cenę, to warto, a smak chłodnika,
Bardzo dobry.
o właśnie. Więc polecamy i ruszamy dalej. No to witajcie pod Ostrą Bramą w Wilnie. Oczywiście dawna funkcja jak najbardziej obronna, co można dostrzec tutaj. No ale później wiadomo, czasy się zmieniały. No i docelowo to miejsce stało się też ważnym miejscem kultu religijnego w tym mieście. A to wszystko w związku z budową kaplicy Ostrobramskiej i tam właśnie umieszczono cudowny obraz Najświętszej Marii Panny, Matki Boskiej Miłosiernej. I tak to się w tej chwili prezentuje. I jeśli ktoś chce, ma ochotę, można wejść tam bardzo blisko obrazu za zupełną darmochę, no i złożyć intencję na ręce, czy też duszę Matki Boskiej. Jest tam też mnóstwo takich przywieszonych złotych serduszek. Nie wiemy do końca, co one oznaczają. Jeśli ktoś wie, to oczywiście może dać znać w komentarzach. No a my teraz ruszamy na kolejną atrakcję. Przed Wami teraz wzgórze Bastei. To oczywiście jedna z fortyfikacji, która w latach swojej świetlności chroniła miasto przed różnymi najeźdźcami. No bo Wilno to też przecież bardzo długa historia związana z Polską, z przyjaźnią polsko-litewską, z księstwem polsko-litewskim. Do historii oczywiście tych, którzy są zainteresowani, Was odsyłam. A teraz popatrzcie sobie, jak tutaj jest pięknie. Przyjechaliśmy, moi drodzy, do kolejnego miejsca, które jest polecane, będąc w Wilnie, a dokładnie dzielnica Zarzecze. Od niej zaczynaliśmy, tego anioła zarzecznego pewnie pamiętacie, a tutaj jest taka bardziej strefa dla artystów. To tutaj spotkacie piękne murale, to tutaj zobaczycie, o czym teraz myślą i co tworzą artyści w Wilnie. Teraz tak modnie się mówi, że to taka hipsterska miejscóweczka. I tutaj do góry Macie bar, można sobie przyjść, usiąść, napić się, coś zjeść. Tutaj hipsterska huśtawka, a tutaj obrazy. One co chwilę się zmieniają, przedstawiają zawsze coś innego. To, o czym myśli Wilno, to, o czym myślą artyści, no i to, co chcieliby przekazać. Dzisiaj bardziej chyba z trochę sportu, rodziny, ruchu i chyba pięknych widoków. Zresztą, co będę mówił, ocencie sami. Też zresztą widzieliśmy, że tutaj można spotkać właśnie na tej, gdzie byliśmy, na tej wieży Bastie wcześniej, tam też czasem latają balony w tym rejonie Wilna. Warto spa- sprawdzić sobie w internecie, kiedy to się odbywa, bo na pewno dodaje to mega uroku. To jeszcze raz rzut tutaj oka na rzeczkę, a my może sobie tutaj usiądziemy i trochę pochillujemy. Iza jeszcze się waha. <laughs> A my właśnie skończyliśmy chillowanie w barze. Zresztą polecamy. Bardzo fajnie, smacznie można coś wypić, zjeść. Dla każdego coś miłego. A teraz czekamy w kolejce na huśtawkę. Jak możecie zobaczyć, udało nam się zdobyć ławeczkę. Nurt dosyć mocny, ale siedzimy <laughs> i pozdrawiamy. Tutaj nad nami wisi piękny łapacz snów, piękne dzieło.
Łapacz snów.
To kolejne miejsce pewnie, żeby coś sobie życzyć i ruszać dalej w podróż za marzeniami i czymkolwiek chcecie, oby wam się spełniło. A my sobie wracamy i trafiliśmy na takie miejsce, docelowo właśnie tutaj pierwotnie mieliśmy stanąć na tym parkingu, a tu zobaczcie, normalnie ludzie korzystają, kąpią się, tam boiska do gry. Bardzo, bardzo fajne miejsca. O, kolejne dzieci już lecą się bawić. A gdyby ktoś chciał, nie na naszym parkingu, to tutaj Park Fortnite właśnie to miejsce wskazuje na miejsce noclegowe, albo tutaj ten parking, który jest do góry.
My mamy jeszcze niespełna dwa kilometry, jedną kreskę baterii. No i zobaczymy, czy wystarczy, czy jednak nie. Jak możecie zobaczyć, czerwony poziom baterii. Baliśmy się, że nie dojedziemy, ale dojechaliśmy. Cali, zdrowi i nawet nie za bardzo zmęczeni, chociaż siedem tysięcy dokładnie osiemset kroków na tą chwilę, ale może jeszcze gdzieś się dzisiaj przejdziemy. Teraz podłączmy ją chociaż na chwilę, żeby wybić ją z tego najniższego pułapu energii, bo baterie LiFePO tego nie lubią. A później czas na jakiś spacer, relaks, może coś do jedzenia. Zresztą zobaczycie to na tym kanale. Ale zanim jeszcze ewentualna wycieczka, najpierw mój super kierowca zabiera mnie na zakupy. Więc jedziemy do sklepu Rimi. Trzy kilometry przed nami. No to ruszamy na zakupy do Rimiego. Jak moi drodzy wiecie, był w planach jeszcze spacer. Tutaj niedaleko jest taki ładny taras widokowy. Ale niestety czasem jest tak, że trzeba wziąć się za pracę. Więc pracujemy i dzisiaj już się stąd nie ruszamy. Ale nie martwcie się, jutro rano wstajemy i ruszamy po kolejne przygody, więc do zobaczenia.